Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Okrutny dylemat.
Drodzy uczniowie, to wspaniałe boisko zostało zbudowane we współpracy z Ministerstwem Edukacji. Wkrótce cieszyć się będziecie najnowocześniejszym sprzętem sportowym. Jestem bardzo zadowolony, gdyż moim obowiązkiem jest zapewnienie wam najlepszych warunków do rozwoju waszych ciał i umysłów, bo jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch.
O, ależ on ma gadane. Musimy tego słuchać.
Nie musimy. Przecież mogłeś zostać z Jeremim, co nie?
A co porabia nasz Einstein?
To co zwykle, przykleił się do monitora i odbywa cyberpogaduchy ze swoją ukochaną.
Jeszcze kilka obliczeń i mój program dewirtualizacji będzie gotowy.
Naprawdę uważasz, że to się uda, Jeremy? Że mam szansę na materializację w twoim świecie i zostanie kimś takim jak ty?
Mam nadzieję. Tak czy inaczej, jednego jestem pewny. Jeszcze nigdy nie byłem tak blisko jak teraz.
Tak trudno to sobie wyobrazić. Spotkamy się twarzą w twarz, będziemy się dotykać, całować.
To będzie ciekawe, no bo wiesz, chyba... No, przygotuj się. Rozpoczynam testowanie. Nie kapuję.
To nie koniec świata. Jestem pewna, że kiedyś ci się uda.
Elita, ja... Zaczynam się zastanawiać, czy się do tego nadaję, czy potrafię napisać tak skomplikowany program. Przepraszam, jestem zmęczony i robię błędy. Pójdę rozprostować nogi. Do zobaczenia.
A? Jeremy? Ej, co to nowy program do materializacji? O, cuksy! <laughs>
Ot!
O.
Ile razy mam ci mówić, żebyś nie dotykał mojego komputera, gdy mnie tu nie ma? Tu są miesiące pracy.
No spoko. Nie popsułem twojej zabawki.
Uch, ależ ty głupi jesteś. Popatrz, co zrobiłeś. Klawisze są bardzo czułe.
No przestań. Jeden cukierek nie rozwali ci klawiatury.
Ale odjazd. To jakiś mega odjazd. Tak, to działa! <laughs> Haha! O, ty jesteś genialny! Wiesz o tym?
Zdecyduj się, czy jestem głupi, czy genialny.
Jesteś głupio genialny. Nie zrobiłeś tego specjalnie, ale po upuszczeniu cukierków na klawiaturę program się zmodyfikował i odpalił. Nie wiem, co się stało, ale to działa. Dzięki, Ot.
I kto tu jest Einsteinem? Zmaterializujesz Aelitę?
No, niestety mam tylko jedną szansę. To dlatego, że nie widziałem, co napisały te cukierki.
Co z tego? Aelita jest jedna.
Biegnij po resztę, a ja powiem to Aelicie.
Mm-mm.
Yumi, teraz lub nigdy. Drugiej szansy może nie być. A jak jest jakiś feler, może już nigdy nie złożę tego programu.
Słuchaj, nie możesz tak po prostu zmaterializować Aelity. Potrzeba wielu przygotowań.
Puściłem skany, program odpalony, wszystko gotowe.
Ta, w twojej głowie. Wróć na ziemię, Jeremy. Choć raz pomyśl praktycznie. Aelita nie ma rodziców i nie ma aktu urodzenia. Co więcej, nie chodziła do żadnej szkoły, choć to nie jest jeszcze najgorsze. Ale to wszystko razem znaczy, że ona w naszym świecie nie istnieje.
Powie, cześć, jestem Aelita, przybyłam z wirtualnej rzeczywistości i już ma bilet do wariatkowa.
Wiesz co, Jeremy, to nie musi być dziś. Zaczekam.
To co robimy?
Słuchajcie, może zamieszkać u mnie, starzy się zgodzą.
Włamiesz się do komputerów w naszym ratuszu i wyrobisz jej fałszywe dokumenty. Wymyślisz nazwisko i całą tę resztę.
Potem zapiszesz ją do naszej szkoły i wsadzisz do naszej klasy. Ale będzie fajnie, co?
Dobra, zaczynamy z samego rana. Aelita, nie śpisz?
Czy nie śpię? Przestań, Jeremy. Wiesz przecież, że wirtualne istoty nie śpią.
Nie mogę zasnąć. Nie mogę przestać myśleć o twojej materializacji. Nie wyobrażasz sobie, ile spraw odkryjesz w naszym świecie.
Takich jak spanie?
<laughs> Właśnie. I całe mnóstwo przyjemności.
Opowiedz mi.
Kiedy dotykasz czegoś palcami, odnosisz pewne wrażenie. Możesz poczuć miękkość lub ciepło albo zimno.
Aha, myślałam, że odczuwacie tylko mózgiem.
Tak jest, ale to skomplikowane. Tu na ziemi każdy ma 5 zmysłów. Ty, Aelito, masz tylko 2. Słuch i wzrok. Możesz tylko słyszeć lub widzieć.
A propos słyszenia.
Niedługo będziesz mogła dotykać i...
Jeremy, chyba słyszę Ksanę. Coś zamierza.
Co to za hałas na dworze?
Jeremy, Ksana przypuścił atak.
Dobra, słuchaj, Aelita, schowaj się w nieaktywnej wieży. Skontaktuję się z tobą z fabryki. Ot, wstawaj! Ksana atakuje! Ot, wstawaj!
Co jest? A kto z rana tankuje?
Ulrik, obudź się! Alarm Ksany!
Co mówiłeś?
Mówiłem alarm Ksany! Ksana atakuje!
Zawsze śpisz z tym czymś w uszach?
Tak, od zawsze. Kiedyś powiem ci dlaczego.
A? Nie ma co się gapić, chłopaki. Tym razem postawił na zwycięstwo. Atakuje nas koparkami. Moje gratulacje, Ksana.
Jeremy, biegnij do fabryki i wezwij Yumi. Ot i ja spróbujemy zatrzymać te potwory. Biorę tę pierwszą!
Dobra.
A?
Szybko, Yumi, wstawaj! Jesteś nam potrzebna!
Wiesz, która to godzina? Koparki? Jakie koparki? Co?
Ksana je kontroluje. Nie wiem, co teraz robić, Ulrik.
To nie jesteś sam. Biegnij do Yumi i Jeremiego w fabryce. Spróbuję się dowiedzieć, czego Ksana chce od tych potworów. Może się przydać.
Dobra, ale uważaj.
Miej oczy szeroko otwarte. Nie wiadomo, gdzie kryją się potwory Ksany.
Nie martw się, Jeremy. Nie widzę na razie żadnego wroga. Ale pulsacje się nasilają. Aktywowana wieża jest niedaleko.
Aelita, nie martw się. Odd zaraz tam będzie. Miejmy nadzieję, że Yumi i Ulrik też są w drodze.
Ulrik? Siedzi w koparce. Sprawdza, co Ksana kombinuje.
Ulrik, słyszysz mnie?
Złe wieści, Jeremy. Jestem na brzegu rzeki. Ksana chyba chce nas zaatakować.
Na pewno tak. Jeśli Ksanie uda się zniszczyć fabrykę, pożegnamy się ze sprzętem. Brak komputerów oznacza koniec komunikacji z Aelitą.
Nie zapominaj o skanach. Bez nich nie będzie transferów do Lyoko. A to oznacza ostateczne zwycięstwo Ksany.
Ulrik, słuchaj, Odd wybiera się tam sam, więc pośpiesz się, proszę.
Postaram się, ale nie będzie to ciche wejście.
Transfer Oda. Skan. Wirtualizacja.
O, cześć, Odd. Denerwujesz się.
Nic mi nie jest. Tylko nigdy nie wiadomo, na co mogę się tu natknąć.
Chodź ze mną, Odd. Aktywowana wieża jest tam.
Dobra, chodźmy ją sprawdzić.
Ha? O nie!
Ulrik, czy mnie słyszysz?
Jeremy?
Yumi, straciłem kontakt z Ulrikiem.
Gdzie był, kiedy rozmawialiście?
Jechał koparką do fabryki.
Dobra, jestem na miejscu. Znajdę go.
Tędy.
I jest komitet powitalny.
Karaluchy zwykle atakują w piątkach.
Jak widać, komitet jest w komplecie. Ech.
O! O!
Witajcie, karaluchy. Który z was chce być pierwszy?
Ej, uspokój się, Ot. Masz chronić Aelitę, zapomniałeś?
Chcesz się zamienić, Jeremy?
Ulrik! Ulrik, wstawaj! Ulrik, szybko! O! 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 O!
Ot, zużyłeś 4 z 10 strzałów.
Lecą jeszcze trzy laserowe strzały!
Ulrik, musisz wstać! Ulrik!
Ej, Jeremy! Możesz mi pomóc?
Co z koparkami?
Wszystko niszczą.
Mam nadzieję, że tylko tam.
Jak idzie Odowi?
Jeremy, czuję się tu trochę samotny.
Masz już odpowiedź.
Dobra.
Słuchaj, Odd, Yumi już idzie. Co do Ulrika, powiedzmy, że nagle zasnął.
Pewnie mu było ciężko bez tych zatyczek.
<laughs> Transfer Yumi. Skan. Wirtualizacja. Odd, spróbuj jakoś spowolnić karaluchy. Yumi was goni.
Zajmij się wieżą, a ja karaluchami. Zobaczmy, co wyjdzie. 3 karaluchy i 3 strzały. Ot, nie ma czasu na pudłowanie. Jeremy, ile punktów życia mi zostało?
10. Trzymaj się, Yumi jest blisko.
Masz za swoje. A gdzie twój kolega? Yumi! O.
Nie! Ej, Jeremy! Niestety nie zdążyłam. Odd zakończył grę. Biegnę do Aelity, może mnie potrzebuje.
Nie chcę cię stresować, ale jak zniszczą nam skany, to już do nas nie wrócisz, Yumi.
Nie ma sprawy. Pośpieszę się. Chcę się jeszcze przespać przed szkołą.
Jeremy, nie tylko o skany powinna się martwić. Miałem wizję. Widziałem Yumi wpadającą do cyfrowej otchłani.
Wirtualna na zawsze? Hej, Yumi!
Słyszałam.
Pójdę jej pomóc.
Co?
Co ty, Ulrik, popatrz na siebie. Ledwo się trzymasz na nogach.
Odd, pomóż.
Jeremy?
Widziałem, Yumi zaraz tam będzie. Daj mi obraz.
To jest to. Dokładnie tak to widziałem.
Transfer Ulrika. Skan. Wirtualizacja.
Jeremy? Nie dam już rady.
Aelita jest już w wieży. Trzymaj się, Yumi!
O! Nie mogę. O!
Yumi, już biegnę! Yumi! Nie!
Aelita, Kod, Lyoko.
Powrót do przeszłości. Nie myślałem, że to możliwe, że jedno z nas stanie się...
To moja wina. Gdybym był szybszy, byłaby tutaj.
Jest rozwiązanie, Jeremy je zna.
Program do materializacji. Zadziała, ale Aelita musi oddać swoje miejsce Yumi.
Możesz sprowadzić tu Yumi?
Tak, ale mogę zmaterializować tylko jedną. Tylko jedną z nich.
Wybierz Yumi. Należy do waszego świata.
Och.
Spokojnie, mogę poczekać.
Dobrze, Aelita. Ale najpierw muszę wyśledzić Yumi w cyfrowej otchłani.
Będzie dobrze, nie martw się.
Już dobrze, Yumi, nic ci nie jest.
Witaj w domu.
Ale... Jak się tu znalazłam?
Jestem szczęśliwy, a jednocześnie smutny.
Dlaczego? Przynajmniej wiesz, że program działa. Musisz go tylko znów uruchomić.
Ta, to pryszcz.
Wierzę w ciebie, Jeremy. Kiedyś mnie tam ściągniesz, na pewno.
Jeremy, chcesz cukierka?
Ty, skąd go masz? To moje.
A tak, chyba tak. Dobra, żaden problem. Bierz go.
Zjedz go, stary.
No.
Cukierki są dobre na wszystko. Nawet na złamane serce.
Skoro tak mówisz.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie ZigZapa Start International Polska.